Witam was serdecznie, Cooperator z tej strony w kolejnym odcinku serii Half-Life dwa. Tym razem przyjdzie nam zmierzyć się z kolejną warstwą zombie. Warstwą. Falą. Wczytaj grę. Ojca Mateusza.
Gun for you. You'll need it. Catch!
No łapie, co tam dałeś?
Good.
Shotgunek.
Now, keep it close. My advice to you is, aim for the head.
Dobra, hoppa.
Hush. They come.
Coś tu znowu idzie.
There is no rest in Ravenholm. Move on and I will meet you at the church.
Będziemy musieli się z nimi pobawić, one są niebezpieczne.
Woe betide thee, child.
Ale damy radę. Odejdź, zombiaku. Sio. Jak tam stoimy? Jakoś się musimy dalej dostać. Aha, może... No tak. Zamknijmy drzwi. I nie otwierajmy nikomu. Póki co okej. Tylko żeby mi to znowu górą nie przechodziło wszystko. No jednak. Idź sobie. Winda chyba zaraz się dostanie tutaj. Jest. Będziemy sobie mogli spokojnie pojechać. No kolejny. Coś tu się dzieje. Mówię trochę cicho, ale jakoś damy radę. Coś tam jęczy. Kolejny tam gonił. Ogólnie spoko. Niedobrze. W tym wypadku bardzo niedobrze. Nie mam granatów. Nie wypuść ich wszystkich. Muszę sobie jakoś z nimi poradzić. Chyba karabinek wystarczy. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Co to jest? Coś znowu drze papę. Idź ty. Nie będziesz tutaj mi robił. Idź sobie, idź. Ym, co my tu mamy? Nigdzie nie przejdę? Jakieś magiczne przejście. Pozamykane wszystko w cholerę. Jedynie tędy. Coś tu musi być. <laughs> A, dobrze, że nie mam granatnika. A jest. Tylko żeby tu sobie wziąć coś, co ma naboje. Sześć. Dwa. Fajnie to będzie wyglądało. Jezus, zostaw mnie. Ładujemy wszystko, co się da. Jęk, jęk, jęk. Błagam. Prawa czysta. Tu niby też ok. Ptaszki latają. No ale dalej jest nieciekawie. O, tak będzie najlepiej. No, odpal się, nie można użyć. No to kiepsko, nie ma benzyny. Pyk. Nie no, traf w głowę. Hedzik. Nie możesz, co, co to ma znaczyć? Poszło. O kurde. Dobra, zregenerowało się. Pieprzonych. Hmm. Szpo, będziesz mi tutaj coś atakował, koleś? Coś tu goni. Jesteś mój. Hedzik. Nic mnie tu ma nie zjeść. Nie teraz. Hmm. No i co? Drugi raz tutaj przechodzę.
Skąd one wychodzą? To jest jakieś nieporozumienie. Hmm. Nie pobiegamy, będziemy musieli spacerkiem sobie pochodzić. To też nie włączę. Tu też czysto. A prawa strona, prawa strona już powinna być mniej więcej ok. Odejdź, tam coś na dole będzie mi tutaj skakać. Idź sobie. Ty. Stresujesz mnie tylko. Co tu dalej jest? H P, ale mam całe. Na dole bohater. Mam jakieś granaty? Nie ma. Nie ma granatów. Sobie idź, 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 idź. Jedynka. Dobra. Trochę tego dziadostwa na dole. Ła! Ty chamie. Idź ode mnie. Zrobimy to na gravity. Mogę cię skrzywdzić tym? Spadaj.
Warning. Blood toxin levels detected.
O, za... Zaraz im dam toksyny. Tylko żeby nikt, nic nie skoczyło i nie zepsuło mi. O. Gra. Następny. I jeszcze ty. Twardy. Co by cię tutaj uspokoiło? Ła! Ła, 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 ła. Jedno H P, super. Nie, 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 nie. Zostaw mnie w spokoju. Kurde, ile tego dziadostwa. Mam granaty, dobra. Ja nie mogę.
Co ty taki twardy? Jak cię dorwę. No. Uparciuch z ciebie, idź sobie.
Minor lacerations detected.
No, teraz mam przynajmniej H P. Mamy tu jakąś amunicję? I co? Ja tu po prostu miałem zejść może? Ilu was tu jest? Jezu. Gdzie żeś polas?
Warning. Blood toxin levels detected.
Hmm. Idź sobie.
Minor lacerations detected.
Nie będziesz mnie bił. Nie ma takiej opcji. Kurde, wyście są twardzi. Bez przerwy jedni i ci sami. Coś się chyba zepsuło i się respią. W takim razie nie będę się z nimi bawił. Trzeba się jak najszybciej stąd wydostać i tyle. Prawa strona. Hop, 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 hop. Na górę. Boczkiem. H P na full. Nienawidzę. Respią się w nieskończoność, to pff. Żeby to jeszcze miało jakiś sens. Jak się tam dostać w takim razie? Nie przeskoczę chyba. Nie mam tej podstawki. Wow! To co, na górę jeszcze? Jest tu coś do włączenia? Włącznik magiczny? No nie ma. Hmm. Chyba że ja czegoś nie widzę. Faktycznie nie ma. Będę tego szukał teraz w nieskończoność. Chyba że do chatki. Zamknięte. Nie, nie, nie. Nie chcę się z wami bić, naprawdę. Chcę tylko znaleźć wyjście. Jak cię myknę. Może tutaj coś? Nie można użyć. <clears throat> O, w końcu. Nie żyjesz, tak? Ale ja tutaj byłem przecież, do cholery.
Tędy przyszedłem. Boże, pomocy. Muszę użyć chyba tego jednak. Kręcisz się w końcu. Tak czy nie? Teraz powinienem mieć... Wow. To niedobrze. Będę se gonił z tym i tyle. Gincie wszyscy. To nie mogę jakoś przesunąć. Gdzieś tutaj musi być możliwość. <laughs> Ile was tu jest? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Hmm. Będę was nie wiem czym bił. Beczki. Chodźcie tu. Dużo was tu. O, na ciebie to tak. Idź sobie. Jak ja cię będę ci turchał. Hmm. Muszę jakoś się na górę dostać do cholery. Czy się zbugowało coś? Tam coś jest. Ludzie, no pomocy. Nie, nie idę tędy, bo tędy przechodziłem. Dawaj to. Nic, w żadną stronę. Hm. Hała. W cholerę. Tędy nie przejdę, tędy nie. Z tymi zombiakami się będę bił w nieskończoność. Hmm. Jęk. Niech płoną. Ja jeszcze raz spróbuję się dostać na górę. Chociażby może dołem. Hmm. To się przyda. I tak pewnie tam gonią znowu. Sobie zostawię tutaj.
A tędy? Zamknięte. Ciach. Zdechnij. <clears throat> Co z tym fantem zrobić? Nie pamiętam. Tu sobie wchodziłem. Amunicji jak na lekarstwo. Jakiś przełącznik, żeby był. Bardzo to smutne. Tam muszę się dostać. Hmm. Gdyby tak... Hmm. Jezu, no nie doskoczę tam. Nie ma możliwości. Nawet się nie rozpędzę. Nie można użyć, nie można użyć. No. Pff. Pomagacie. Krzesłem sobie w nich rzucę jedynie. Który tam mądry ten? Nie doskoczę, nie ma bata. Re. Hmm. Naprawdę super. To jakoś dziadostwo muszę użyć, nie ma innej możliwości do cholery. Chodź ze mną. No ruszaj. Musi tu być jakieś pieprzone pokrętło. Dawaj to. Hmm. Nic nie mogę... O Jezus Maria. Kurde, aż się zabiję z tego powodu. Z tej radości. Dobra, prawa strona, hop. Tyle czasu zmarnować, no nie. Jezu, ja mogłem tego nie zauważyć.
Hop. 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 Na górę. Spadaj. Na górę.
The
Szybko tędy.
Woe to thee!
I zostawiamy spadła. Niech mnie ten chroni tam. No, który to mądry? Hop. Ciach. Kto jeszcze? A tam zombiaki to zombiaki. Idziemy do ojcza. Ojcza. Ciach. Jeszcze jedno to było. Krzesłem? Nie. A że tym stołem? Uciekaj. Het krabie. Uciekaj. No. Zjarałeś się. <clears throat> No, dasz radę? Mogę przejść? Bum. Hm. Idź sobie ode mnie. Idź. Ten jak zawsze uparty. Będzie tylko jęk, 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 bo się spalę. Śpi słodko. Na dół, z boku. Jedynka.
Minor lacerations detected.
Rana szarpana. Zombiak. W ogóle czym wy jesteście? Hmm. Tam mam iść? Mam tędy przejść? Chyba tak. Chyba, że... Żem znowu coś spieprzył. Chryste panie, gdzieżem to poszedł?
Idź ode mnie.
Minor lacerations detected.
Zaraz tu zginę.
Warning. Blood toxin levels detected. Emergency. User death imminent.
Wow! Tym razem miałem granat. <laughs> Dobra, nie idę tamtędy. I tak muszę dołem iść i tak. Myk, myk. Gdzie ty mnie turchasz? Co to znowu? Ale bez sens. Przecież do cholery ja żem mógł tędy przejść. Teraz nie mogłem. Niech wam będzie. Na górę. Bokiem i kombinujemy. Śmierć. Dawaj go, następnego. No chodź, chodź, Hedzik. Skaczesz?
Minor lacerations detected. Warning. Blood toxin levels detected.
Jezu, nie masz cela.
Emergency. User death imminent.
Bliska śmierć. Każda jest bliska. Matko, tylko nie to. Ja tu nie mam prawie amunicji.
Ah, there you are. At last. I will send the cart for you, brother. It will be but a moment.
Uff. <clears throat>
Patience, brother. Guard yourself well.
Odpalaj mi to. No. Zaraz mi tu przyjdą. Ech, słyszę. No, no bez takich. Mhm.
Naprawiasz to? <laughs> Może to już przyjechać? No to nic. Będziemy się tak... W końcu... Przeładuj, przeładuj.
Almost there, brother.
Ale nie ma co. Tu jest ok. Ale tu koleżka nie jest ok.
Now, brother, step into the cart.
<clears throat>
The handbrake, brother. Release it and come down.
Dobra, zaraz spadamy stąd.
Greetings, brother. And so we meet at last. You are to be commended for avoiding my traps. Uh, the work of a man who once had too much time on his hands and now finds time for nothing but the work of salvation.
Hmm.
I suspect you have little wish to remain in Ravenholm, so I will show you to the mines. As for me, a shepherd must tend to his flock, especially when they have grown unruly.
Dobra, moi drodzy, dzięki serdecznie za uwagę, trzymajcie się, czołem, cześć i zapraszam na, na następny odcinek z serii Half-Life dwa. Do zobaczenia i mam nadzieję, że wam się podobało.